W Mysłowicach trwa mobilizacja do walki z koronawirusem. Co zrobić, aby się przed nim uchronić? Mysłowickie placówki oświatowe zamknięte. Co dalej? Marcin Janota, witam i zapraszam. To jest Minął tydzień w I T V M kropka P L, a takie są szczegóły informacji. Zamknięte placówki kultury i sportu oraz przedszkola, szkoły i miejskie żłobki, a także ograniczone funkcjonowanie magistratów z powodu koronawirusa. Tak wygląda aktualnie większość polskich miast. Nie inaczej jest w Mysłowicach. W środę specjalne oświadczenie w tej sprawie wydał prezydent miasta Dariusz Wójtowicz.
Szanowni mieszkańcy Mysłowic, w związku z zagrożeniem koronawirusem podjęliśmy szereg działań mających na celu zabezpieczenie naszych mieszkańców. Między innymi od czwartku dwunastego marca do odwołania zawieszone są wszystkie zajęcia w mysłowickich ośrodkach kultury i sportu. Placówki, w których odwołaliśmy zajęcia, to Młodzieżowy Dom Kultury, Muzeum Miasta Mysłowice, Mysłowicki Ośrodek Kultury wraz z filiami, Miejski Ośrodek Sportu i Rekreacji wraz z filiami, Centralne Muzeum Pożarnictwa oraz Miejska Biblioteka Publiczna. Na wniosek premiera Rzeczypospolitej Polskiej zawieszone zostały zajęcia w mysłowickich placówkach oświatowych, tak jak w całym kraju. Od dzisiaj obowiązuje całkowity zakaz poruszania się petentów po Urzędzie Miasta Mysłowice. Jedynym miejscem, gdzie może przebywać jednocześnie pięć osób, jest Biuro Obsługi Mieszkańca. W Szpitalu Miejskim numer dwa od kilku dni obowiązuje ograniczony dostęp do pacjentów przez rodziny i ich najbliższych. Dyrektor placówki w najbliższych godzinach podejmie kolejne kroki, aby zabezpieczyć naszych pacjentów i ich rodziny przed rozprzestrzenianiem się choroby. Na ten moment nie ma żadnego przypadku zachorowania na koronawirusa w naszym mieście. Jednocześnie apeluję o zachowanie spokoju i przestrzeganie wszystkich zasad bezpieczeństwa.
Co robić, by uchronić się przed koronawirusem i gdzie szukać pomocy? O to zapytaliśmy Jolantę Kolanko, Państwowego Powiatowego Inspektora Sanitarnego w Katowicach.
Należy myć ręce, myć ręce i te podstawowe zasady higieny, to znaczy mycie rąk, są naprawdę niezwykle ważne. Po każdym wyjściu z domu, po każdym kontakcie na przykład z banknotami, które są siedliskiem mikrobów, po każdym kontakcie z innymi ludźmi, po każdym kontakcie z wózkiem w sklepie na przykład, z kasą, nawet z własnym telefonem. Niestety, proszę Państwa, są Są miejsca, na których gromadzą się bardzo duże ilości różnych oczywiście drobnoustrojów, między innymi wirusy. Dlatego to mycie rąk, nawet nadmierne, jest niezwykle ważne. Trzeba zwrócić uwagę również na to, że to mycie rąk musi być prawidłowe. Na wszystkich stronach internetowych, w miejscach publicznych są wywieszone instrukcje mycia rąk. Rzeczywiście te ręce trzeba myć bardzo dokładnie. Nie wystarczy opłukanie ich pod bieżącą wodą. Trzeba je myć przynajmniej trzydzieści sekund i to mycie powinno obejmować wszystkie powierzchnie rąk. To jest naprawdę niezwykle, niezwykle ważne. Radziłabym w tej chwili nie uczęszczanie w miejsca, gdzie jest, są duże skupiska ludzi. Należy zdecydowanie ograniczyć wyjścia w miejsca publiczne. Jeżeli nie mamy takiej potrzeby, nie wychodźmy z domu. Szczególnie tam możemy pójść na spacer, możemy pójść do parku, tam gdzie nie spotkamy się z dużą ilością ludzi, ale możemy ograniczyć w tej chwili imprezy kulturalne na przykład, czy jakieś duże zgromadzenia ludzkie, szczególnie w zamkniętych pomieszczeniach. Szczególnie narażeni na poważny przebieg tej choroby są ludzie starsi. Dlatego ludzie starsi zdecydowanie powinni ograniczyć kontakty towarzyskie. Powinni również, jeżeli nie ma takiej potrzeby, nie chodzić do poradni swoich. Rzeczywiście powinni chodzić tylko wtedy, jeżeli jest wyraźna potrzeba.
Nieczynne domy kultury, ośrodki sportu, przedszkola i szkoły przez najbliższe dni powinniśmy ograniczyć spotkania w większych grupach, a to wszystko przez koronawirusa. Zamknięte placówki kultury i sportu oraz przedszkola i szkoły, tak będzie w całej Polsce przynajmniej przez najbliższe półtora tygodnia. Według zaleceń to czas, kiedy powinniśmy ograniczyć spotkania. Jak jest w Mysłowicach? W czwartek i piątek szkoły i przedszkola co prawda działały, ale w większości placówek oświatowych pojawili się tylko nieliczni uczniowie.
W kolejnych dniach od poniedziałku mamy przedszkole zamknięte. Zgodnie z oświadczeniem, jakie wydał premier Morawiecki.
W tym czasie dzieci mają pozostać zazwyczaj pod opieką rodziców.
Ja sobie zdaję z tego sprawę, że to jest bardzo trudny okres dla wszystkich. Dla nas, dla rodziców, dla dzieci również. I tutaj jest ogromna rola rodziców, żeby jak najwięcej z nimi w tym czasie przebywać w domach i organizować zabawy zgodne no, z wiekiem dziecka.
W tym momencie dzieci siedzą w domach, przygotowują to, co im nauczyciele zadali.
No, w szkole wiadomo, staramy się, żeby było jak najmniej pracowników.
I chociaż dzieci jak dzieci cieszą się często z wolnego od szkoły, to my dorośli musimy patrzeć na tę sytuację odpowiedzialnie.
To nie są wakacje. To jest oczywiście okres, gdzie tak jakby ochronny, gdzie musimy się zabezpieczyć przed wirusem. Nauczyciele przekazują dzieciom, co mają przygotować na zajęcia w zasadzie, bo mamy nadzieję, że po tych dwóch tygodniach wrócimy.
W szkołach i innych placówkach oświatowych w Mysłowicach mają być obecni dyrektor lub wicedyrektor, jeden pracownik sekretariatu, jedna sprzątaczka i jedna woźna. W przypadku pracowników zatrudnionych na innych stanowiskach dyrektor ma zminimalizować ich przebywanie w placówce.
Mój osobisty apel do rodziców i uczniów mysłowickich szkół. Okres czasu wolnego proszę przeznaczyć na naukę, pozostanie w domu, żeby nie były jakieś zbiorowe spotkania. Pamiętajcie, tak samo rodzice, jak i uczniowie, że jest to czas trudny, czas choroby. Musimy to przetrwać, żeby przyjść do pracy, żeby przyjść do szkoły i dalej kontynuować naszą pracę, naukę.
Od poniedziałku do odwołania nieczynny będzie Urząd Miasta Mysłowice. W szpitalu numer dwa obowiązuje zakaz odwiedzin. Wstrzymuje się również planowe hospitalizacje oraz działalność wszystkich poradni specjalistycznych w trybie wizyt planowych. W związku z aktualną sytuacją epidemiologiczną spowodowaną rozprzestrzenianiem się wirusa, Urząd Miasta Mysłowice podjął decyzję o odwołaniu i przeniesieniu na inny termin zaplanowanych na dwudziestego trzeciego marca wyborów do Młodzieżowej Rady Miasta Mysłowice siódmej kadencji. To jest program Minął Tydzień, a przed nami takie jeszcze informacje. Pijany kierowca zatrzymany na ulicy Świerczyny. Kros Mysłowicki wrócił na Słupną. Opowiedzieli historię Rosengarten. Policjanci mysłowickiej drogówki zatrzymali czterdziestodwuletniego mieszkańca Mysłowic, który w ubiegłą sobotę na ulicy Świerczyny kierował Volkswagenem, będąc w stanie nietrzeźwości. Badanie alkomatem wykazało osiem dziesiątych promila alkoholu w jego organizmie. Stróże prawa zatrzymali czterdziestodwulatkowi prawo jazdy, a o jego dalszym losie będzie decydował sąd. Za jazdę po pijanemu grozi mu dodatkowo wysoka grzywna i do dwóch lat więzienia. W czasie drugiej wojny światowej Niemcy stworzyli na promenadzie tymczasowe więzienie policyjne, które potocznie nazywano Rosengarten. Krótko po wojnie komuniści przekształcili to miejsce w obóz pracy. Muzeum Miasta Mysłowice postanowiło przedstawić prawdę o tym miejscu.
They used to call it the vestibule of hell.
Historia tymczasowego więzienia policyjnego na Mysłowickiej Promenadzie, a potem obozu pracy jest jedną z najtragiczniejszych w naszym mieście. Dlatego Muzeum Miasta Mysłowice wzięło sobie za główny cel zgłębienie i przedstawienie prawdy o tym miejscu. W ubiegłą sobotę, siódmego marca, odbyła się premiera krótkometrażowego filmu Rosengarten. W czasie drugiej wojny światowej Niemcy stworzyli na promenadzie tymczasowe więzienie policyjne, które potocznie nazywano Rosengarten. Nazwa najprawdopodobniej wzięła się od kołowrotu nabitego gwoździami, którym torturowano więźniów. Plamy krwi rozlewające się na ścianach przypominały ogród róż. Krótko po wojnie komuniści przekształcili to miejsce w obóz pracy.
To jest nie tylko więzienie policyjne i miejsce przesłuchań, kaźni, zabijania ludzi, wywożenia do obozu w Auschwitz-Birkenau i na zsyłkę, na roboty, ale również jest to miejsce eksterminacji narodu, nie tylko Ślązaków, Zagłębiaków, ale również i innych narodowości osób.
Produkcja przedstawia historię rodziny, ich rozłąkę z ojcem, który trafił po wojnie do obozu pracy.
Przede wszystkim w filmie skupiliśmy się na samym obozie, jednak jako że z, kolegiem, z kolegą Jarkiem Telengą już długo planowaliśmy jakiś film historyczny, chcieliśmy też pokazać troszkę Mysłowic. Prawda jest taka, że e, zdjęcia są z tamtego okresu, ale są w czerni bieli. My stwierdziliśmy, że nie będziemy tego pokazywać w czerni bieli, bo to jest takie banalne, ani w jakiejś sepii, tylko pokażemy Mysłowice, jak wyglądały wtedy w kolorze.
Plan zdjęciowy realizowany był między innymi na terenie muzeum z wykorzystaniem zbudowanej specjalnie na potrzeby filmu scenografii, pubie Walter, w którym zachowała się ściana sprzed wieku oraz ulicy Grunwaldzkiej i Powstańców. Aby wiernie przedstawić architekturę tamtych czasów, twórcy filmu postanowili dorysować elementy ulic, które już nie istnieją.
Rzeczywiście, tak, musiałem dorysować sporo elementów, które przenikają później w filmie i tworzą pewną taką narrację też, pozwalają nam przejść z, z rysunku do filmu i tak samo odwrotnie, z filmu do rysunku. I oczywiście też niektóre rzeczy były dorysowywane, jeśli chodzi o fasady budynków, które już nie istnieją, tak żeby to wyglądało na te lata, które mają przedstawiać, czyli trzydzieści dziewięć czterdzieści pięć.
O potwornej rzeczywistości obozowej, wycieńczeniu i głodzie więźniów opowiedział nam naoczny świadek tamtych czasów pan Joachim Pawlik, który odwiedzał ojca w komunistycznym obozie.
Ci więźniowie, którzy tylko bazowali na jedzeniu obozowym, to po prostu umierali, bo całe jedzenie, śniadania i kolacje to była pajda chleba czarnego, suchego, i, i kawa zbożowa. Wobec tego musieliśmy, my, i to trzeba na plus tych strażników tam powiedzieć, że po prostu rodzina donosiła jedzenie im. I ja byłem z mamą swoją prawie codziennie tam z gotowanym obiadem. Oczywiście po drodze trzeba było przekupić strażników. Ci, którzy mieli rodziny, które dostarczały im jedzenie, ci, ci przeżywali. Natomiast, natomiast ci, którzy tylko na jedzeniu obozowym bazowali, no to ci po prostu umierali.
Film Rosengarten autorstwa Piotra Wróbla i Jarosława Telengi będzie wkrótce dostępny w internecie oraz na ekspozycji w Muzeum Miasta Mysłowice.
Entuzjastów przełajowego biegania nie brakuje. Udowodnił to kolejny czterdziesty ósmy Kros Mysłowicki. W parku Słupna do biegowej rywalizacji stanęło ponad dwieście siedemdziesiąt zawodników. W tysiąc dziewięćset siedemdziesiątym trzecim roku w obecnym Parku Śląskim po raz pierwszy odbyła się impreza, którą dziś znamy jako Kros Mysłowicki. W Chorzowie biegacze rywalizowali do tysiąc dziewięćset siedemdziesiątego dziewiątego roku, później gospodarzem cyklicznych biegów zostało nasze miasto. Do tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątego dziewiątego roku miały one miejsce na Słupnej, później na promenadzie, na której aktualnie trwają prace ziemne, dlatego w swojej czterdziestej ósmej odsłonie Kros Mysłowicki wrócił na Słupną.
czterdziesty ósmy bieg. Zgłoszonych mamy e, łącznie e, ponad dwieście siedemdziesiąt osób w pięciu kategoriach wiekowych, poczynając od dzieci, od najmłodszych, kończąc na seniorkach i seniorach, i łącznie aż z dwudziestu dziewięciu klubów. I to nie tylko z naszego województwa, chociaż przede wszystkim, ale także z województwa opolskiego, z województwa łódzkiego.
Entuzjastów przełajowego biegania nie brakuje, co udowadnia nie tylko fakt, że impreza odbyła się już po raz czterdziesty ósmy, organizatorów optymizmem napawa też frekwencja.
dwieście osiemdziesiąt osób zarejestrowanych do, do dzisiejszego biegu. Jest to duży progres w stosunku do nawet ubiegłego roku, ponieważ w zeszłym roku było o sto dwadzieścia osób mniej, więc ta tendencja jest zwyżkowa. Będziemy w dalszym ciągu promować ten, ten, to wydarzenie. Myślę, że dzisiaj kończymy i tak naprawdę od jutra już myślimy o, o kolejnym krosie za rok.
Odbywający się zwykle końcem lutego lub początkiem marca Kros Mysłowicki to dla sportowców świetna okazja do sprawdzenia formy przed nadchodzącym sezonem.
Mamy szansę i są jakiekolwiek zawody przełajowe, to staramy się jak najczęściej startować, bo to jest też jako trening dla nas.
Niestety w tym roku na podium nie zobaczyliśmy reprezentantów mysłowickich klubów. Kompletnych wyników czterdziestego ósmego Krosu Mysłowickiego szukajcie na stronie Mysłowickiego Mosiru. To była ostatnia informacja w tym wydaniu programu Minął Tydzień. Na nasze kolejne spotkanie zapraszam już za siedem dni. Do zobaczenia.